Jeśli coś takiego trzymam w ręce, to już chyba domyślacie się, kto jest dzisiejszym gościem programu Wyszukani. Wyszukać wcale trudno nie było, no ale no, trudno nie zaprosić takiego gościa. Najpiękniejsza na ziemi radomskiej, Klaudia Lawrenc.
Witam serdecznie.
Witaj, Klaudiu. No to jest, powiem Ci, no chyba cenne, prawda?
Bardzo cenne, bardzo ważne.
<laughs> To może ja odłożę, żeby, broń Boże, nic się nie stało z tą koroną, bo jeszcze coś by mi się tutaj utrąciło, nie daj Boże, i byłby problem.
Dobrze.
Powiedz, no najpierw o Twoich wrażeniach po piątkowym, po tym, co się wydarzyło w piątek 23 maja.
Ja na początku byłam w szoku, że w ogóle wygrałam. Byłam podekscytowana. Jak moi rodzice do mnie podeszli, to w ogóle popłakałam się i wśród dziewczyn też, jak byłam z nimi, to też się popłakałam.
Mhm.
W ogóle nie wyobrażałam sobie, że w ogóle wygram. Myślałam o jakimś wice, ale jednak udało się i bardzo się z tego cieszę.
A jak ogłoszono, że jesteś Miss Publiczności, to już nie zaświtało Ci w głowie, że może zostać...
Nie. Nie, w ogóle byłam zdziwiona, że byłam Miss Publiczności, ponieważ ode mnie z rodziny było mało osób i że w ogóle każdy na mnie głosował, no to byłam naprawdę w szoku.
No ale to wiesz, głosują także ci, którzy nie znają kandydatek.
No właśnie wiem. <laughs> A myślałam właśnie, że o to chodzi, że osoby, które są na sali, tam jest ich większość, to w sumie wybierają tą swoją Miss Publiczności.
Mhm. Wyście się bardzo zmieniły od momentu, kiedy my, także jako ekipa telewizyjna, widzieliśmy Was na castingu.
Tak?
No, zmieniłyście się bardzo.
Witam, nazywam się Klaudia Lawrenc, uczęszczam do szkoły Zespołu Szkół Skórzano-Odzieżowych Stylizacji i Usług. W wolnym czasie spotykam się z przyjaciółmi, interesuję się modą, a także muzyką, jak również modelingiem.
Powiedz, to były obfitujące pewnie w różnego rodzaju przygotowania 2 miesiące
Tak, bardzo.
poprzedzające już finałowy konkurs.
To były ciężkie miesiące, bo to były już prawie, prawie 3 miesiące. Byłyśmy naprawdę zestresowane już pod koniec, ale wyszło jak najlepiej. Dziewczyny też pokazały, że nie są zestresowane, że dobrze im to wszystko wychodzi i wszyscy byli w szoku, że w ogóle wyszło to nam wszystkim dziewczynom tak bardzo dobrze. Panu Mirkowi też bym chciała bardzo podziękować za to wszystko, co zrobił. I paniom ze Strefy Piękna, paniom z Afrodyty I wszystkim, którzy w ogóle włączyli się w to, zaangażowali się w to.
Jeszcze jedna bardzo ważna uwaga dzisiaj. Po raz pierwszy siedzimy w nietypowych okolicznościach przyrody.
Tak. <laughs> Bardzo fajnie.
Jakże miło, prawda? Teraz ja tutaj za chwilę dziurę <laughs> wywiercę tymi stopami.
<laughs> Fajnie, fajnie.
Widzę, że ty robisz to samo, tak?
Ja też. Przyzwyczajenia.
To znaczy piasek kusi, rozumiem.
Tak, tak.
Właściciele mówią, że to jest plaża. No to <laughs> chyba raczej duża piaskownica, ale jest okej.
Tak.
Powiedz, no tak, mówisz o tych ćwiczeniach, mówisz o przygotowaniach, no ale już dochodzi do tego finałowego dnia i nie wątpię, że od rana są nerwy.
To znaczy, jak poszłam do fryzjera, to wcale się nie denerwowałam. Później u pani kosmetyczek tak samo. Dopiero jak miałyśmy próby i te przemowy i to wszystko, no to wtedy może troszeczkę się stresowałam. A najgorzej mi się wydaje, że było przed pierwszym wyjściem. Ale jak już puścili tą fajną muzykę i tą, tak wpłynęła taka energia, to było naprawdę super i wyszliśmy świetnie.
Aha. No i ty szłaś z numerem 4, więc na początku, prawda?
Tak.
Więc, no ale tak to się odbywa, że przecież idziecie i już jesteście no, na widoku, wszyscy na was patrzą.
Tak, tak. Tak.
I jak to jest? Co się czuje w trakcie tego, że chodzi się na scenie?
To ja czułam w ogóle...
No pewnie także w niewygodnych butach, tak, w nie do końca pewnie odpowiadających ci ubraniach, no ale to są przecież warunki konkursu, prawda?
Tak. Tak, sukienkę miałam jak na pierwszym wyjściu wygodną, bo była ona luźna, a za to buty miałam niewygodne, bo były troszeczkę bez platformy i ciężko mi było iść, ale jakoś tam dałam radę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak weszłam na początku, to nawet nic nie widziałam na początku.
Same światła?
Tak, same światła, nawet nie patrzyłam w ogóle, kto tam jest. Wyszłam, dopiero później jak wyszłam w drugim stroju, czyli w stroju kąpielowym, no to wtedy zobaczyłam tam moich znajomych, moją rodzinę.
Miss Polski Ziemi Radomskiej 2014 zostaje panna z numerem 4, Klaudia Lawrenc.
Proszę Państwa, Miss Polski Ziemi Radomskiej 2014, Klaudia Lawrenc. Duże brawa.
Odebrałaś, no tak widać było, że z bardzo dużą radością i wręcz wzruszeniem <laughs> decyzję jury. Jak odebrały to koleżanki? Mówisz, że pogratulowały od razu.
Koleżanki. Koleżanki bardzo, naprawdę jestem Znaczy zdziwiona. Zdziwiona może nie, bo naprawdę wszystkie jesteśmy świetne. Bardzo z dużo, znaczy z wieloma dziewczynami będę utrzymywała na pewno kontakt, bo bardzo je polubiłam i myślę, że to będzie na dłużej. Ale naprawdę byłam w szoku, że w ogóle tak dziewczyny mi pogratulowały, że się nie odsunęły ode mnie, że niektóre nawet też płakały.
<laughs>
Ale nie, naprawdę bardzo się cieszę, że akurat tak wyszło.
Wyście się zżyły razem przez te 2 miesiące?
Tak, tak, bardzo, bardzo.
Teraz <laughs> prawie jak rodzina.
Prawie jak rodzina.
Nie czułaś takiej presji na scenie, że na przykład, nie wiem, może ci któraś na przykład, nie chcę powiedzieć nogę podłożyć, ale nie wiem, trącić cię, wyprowadzić z równowagi. Próby pewnie trwały, nie było czegoś takiego.
Nie, nie było czegoś takiego. Nie, nie.
Tutaj nie było, wiesz, na różnego rodzaju konkursach dochodzi do różnego rodzaju scen.
Były tam jakieś... Ja wiem, wiem, słyszałam właśnie o tym, ale nie, u nas było naprawdę w porządku. Dziewczyny były super.
Mhm.
Naprawdę, nie ma żadnych minusów.
Zanim o tym, co przed tobą, to chciałem zapytać ciebie o teraźniejszość związaną z tym, co robisz na co dzień, bo uczysz się w szkole.
Mhm, tak.
Przed tobą matura, czy...
Ja będę miała za rok maturę, tak.
No właśnie, tak, tak. I jeszcze teraz mogłaś sobie pozwolić, rozumiem, na
Tak, właśnie bardzo to był bardzo dobry czas dla mnie, bo nie miałam przygotowań do matury.
Mhm.
Dopiero zaczynam od września i naprawdę dobrze trafiło, chociaż miałam iść dopiero za rok na Miss.
Mhm, mhm.
Ale akurat tak wyszło, że zauważyli mnie na Miss Studniówki, byłam właśnie z kolegą, no i tak wyszło. Wszystko się potoczyło tak, jak musiało. <laughs>
Czyli poszłaś po prostu na casting i potem zostałaś zauważona.
Tak, tak.
Przed rozpoczęciem nagrania wspomniałaś o tym, że nie możemy przedłużać, do 17 masz tylko czas.
Tak, mam tylko do 17 czas, ponieważ później jadę na mecz GKS Jodła Jedlińsk i będę tam rozdawała nagrody.
Jedlnia letnisko. Tak, tak.
Jedlnia Letnisko, tak.
I tam będziesz rozdawała pewne nagrody. I dlatego moje kolejne pytanie.
Tak, tak.
Czy ty, Klaudia, nie uważasz, że będziesz przez ten rok, oczywiście wiemy o tym, że czeka cię bardzo dużo pracy, ale czy nie uważasz, że będziesz trochę taką, no, nie chcę powiedzieć marionetką, ale takim piękną ozdobą wielu imprez? Taką, którą będzie musiała błyszczeć i tylko pokazywać, cały czas promować siebie.
To znaczy ja będę zaszczycona, że w ogóle będę się pokazywała w takich okolicznościach.
Rozumiem. Mhm.
Bardzo fajnie na takich imprezach. Nigdy na takich imprezach się nie pokazywałam, ponieważ nie miałam okazji, a teraz mam okazję po prostu pokazać się.
Mhm. Co w najbliższych planach, powiedz?
W najbliższych planach, no przede wszystkim 8 czerwca Miss Polski casting, a później nie wiem, jeszcze zobaczymy. <laughs>
To znaczy, nie wiem, bo no bo co, bo pewnie będą różni przedsiębiorcy, różni oficjele także korzystali z tego, że ty jesteś wybraną Miss.
Tak, tak, tak. Mhm. Dlatego jeszcze nie wiem, co będę robiła.
Aha, czyli to jest tak, że będzie rok pełen atrakcji.
<laughs> Mam nadzieję.
Miss jest do wzięcia, czy nie? Czy jest zarezerwowana?
Nie, jestem wolna.
O!
<laughs> Jestem wolna, jestem do wzięcia.
<laughs> Rozumiem, czyli teraz nie powinnaś także narzekać na oferty.
Nie narzekam, ale myślę, że jeśli wcześniej nie miałam ofert takich, to teraz jest tylko z jednego powodu, dlatego że jestem Miss.
Aha. To będziesz musiała teraz oddzielić ziarno od plew, tak?
I dlatego na razie... Tak, dokładnie.
Od tych, którzy widzą interes w tym, żeby być u twojego boku, albo no, od tych i oddzielić tych, którzy także, no być może po prostu faktycznie komuś wpadłaś w oko i ktoś będzie chciał spędzić na przykład z tobą miesiące czy też lata.
Tak.
Powiedz, no to jest tak, że chyba zdajesz sobie z tego sprawę, że to jest ogromna odpowiedzialność.
Wiem, zdaję sobie z tego sprawę i jestem naprawdę, jak o tym sobie pomyślę, to jest aż mi gorąco i nie wiem, jak to będzie, ale mam nadzieję, tak, może się napiję, ale myślę, że dam radę.
Mhm. <laughs> Może się napij soku.
Dam z siebie wszystko naprawdę, żeby jak najlepiej reprezentować nasz Radom.
Jak oceniasz to miasto? Jak tutaj z twojej perspektywy młodej osoby uczącej się w szkole, która także przed sobą ma ogromną przyszłość i oczywiście i ty, i ta szkoła, bo wiemy, że no, ta szkoła rodzi talenty. Mówimy o szkole stylizacji i usług w Radomiu.
Mhm. I usług Radomu.
Zresztą kandydatki, widać, ta szkoła nie wydaje tylko znakomitych fachowców, ale <laughs> także piękne panie, bo was chyba tam 4 było, jak to dobrze pamiętam.
Tak. Piękne panie. Tak, 4.
4. Powiedz, jak podchodzisz do tego, jak oceniasz to miasto, swoich znajomych, szkołę?
Przede wszystkim miasto jest za mało rozrywkowe. Powinno być więcej imprez dla młodych osób. Imprezy nie tego typu, żeby po prostu się ochlać i bawić i leżeć gdzieś tam pod drzewem, tylko po prostu wydaje mi się, że nie ma takich, nie wiem, mało jest koncertów u nas w Radomiu, mało jest takich imprez na dworzu, tak jak bodajże chyba 5 lat temu byłam na imprezie koło Galerii Słonecznej, gdzie byli DJ-e i to wszystko działo się na zewnątrz.
Mhm.
I to było fajne, ja nie wiem, dlaczego nikt tego nie powtórzył.
Aha, czyli chodzi ci o coś, co przyciągnie, o tego rodzaju...
Tak, przyciągnie, tak, a było wtedy bardzo dużo osób.
Znaczy wiesz, nie, chyba też nie można powiedzieć, że jest za mało imprez, tylko być może chodzi o imprezy, które trafią w odpowiednie gusta.
Tak, tak, dokładnie.
Bo to być może...
A ja w klubach też nie za dobrze się czuję, bo tam jest dużo osób. Nie lubię w ogóle osób pijanych.
Aha, aha.
Nie piję dużo alkoholu, także nie piję dużo.
Nie piję dużo.
<laughs> Piję z umiarem.
<laughs> Rozumiem, czyli no tak jak młodzi ludzie.
<laughs>
Ten rok to także pierwszy rok, w którym ty możesz głosować?
Nie.
No tak, nie, ale...
Nie, bo ja teraz będę miała w tym roku 19, czyli już od tamtego roku będę.
No tak, ale wyborów w zeszłym roku nie było.
A tak, tak.
Czyli będziesz w tym roku głosowała pierwszy raz.
Czyli będę głosowała.
Już nie pytam o kandydatów, o nazwiska czy coś, ale czy zdajesz sobie sprawę, czy inaczej, czy chcesz, czy chętnie pójdziesz na wybory?
Tak. Bardzo chętnie.
Mhm. Dlaczego?
Wydaje mi się, że jest wiele osób na swoim miejscu i może wybiorę kogoś, kto naprawdę może dobrze tutaj zarządzić.
Czyli to jest tak, że ty jesteś zainteresowana też, żeby po prostu oddać swój głos, tak? Spełnić obywatelski obowiązek.
Tak, tak. Tak, oczywiście.
No to bardzo mi miło, że
Wszystkich zachęcam do głosowania przede wszystkim.
super. I jeszcze jedno pytanie na koniec, bo zapytałem cię o to tak, że ty w tej szarfie musisz teraz cały czas siedzieć.
Chyba tak. To znaczy ja nie wiem, ale wczoraj właśnie rozmawiałam z panią Moniką i kazała mi, żebym była później wieczorem w tej szarfie i oczywiście w tym mniejszym diademie, nie w tej dużej koronie.
No bo tak, bo to, co tu widzimy, to jest, to nie będzie ci towarzyszyło przez cały rok.
Nie, nie, nie. To jest tylko na dzisiaj.
Mhm.
<laughs>
Nie, no nie tylko do programu, ale przez ten weekend, rozumiem, tak?
Tak, tak, przez ten weekend.
Mhm. A potem co z tym się dzieje? Co się dzieje z koroną?
Potem trafia do salonu Emi Mariaż.
Mhm. I w przyszłym roku oczywiście ty uroczyście ją przekażesz.
Tak. Uroczyście przekażę innej pięknej kobiecie.
Miejmy nadzieję, że równie pięknej. Bardzo ci dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję też bardzo. A mogę kogoś pozdrowić?
O, pewnie.
Pozdrawiam moją całą rodzinę, moich znajomych przede wszystkim i moją całą klasę oraz moją sorkę panią Edytę,
Pani Edyto. A, do tej kamery.
która też mi to towarzyszyła na finale.
Pani Edyto, ja również pozdrawiam. Widać, że Szkoła Stylizacji i Usług, tak jak wspomniałem, nie wydaje tylko fachowców, <laughs> ale także piękności.
Piękności.
No tak, piękna Klaudia Lawrenc była gościem programu Wyszukani. Ja ci życzę wytrwałości w tym roku.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Bo tak jak sobie teraz leżymy, chyba nie będziesz leżała przez cały rok.
Chyba tak. Chyba będę musiała chodzić, stać <laughs> i pokazywać się.
<laughs> A nie pokażemy pewnie, chociaż może się uda. Obcas jest wysoki.
Mhm. Jest wysoki, ale wygodny.
Nie wiem, czy... O, wygodny, tak? To niech będzie, że wygodny, chociaż <laughs> powiem ci, że wysokość <laughs> przeraża.
Wygodny.
Dziękuję serdecznie za tę rozmowę. Dzięki.
Dziękuję bardzo.